Siema, witajcie z tej strony Ananasek, a dzisiaj będę krzakiem na Brookhaven RP, dlatego że chciałem dzisiaj potrolować kilku graczy. Ale zanim to zrobię, to koniecznie zostawcie sobie lajka, mam nadzieję, że wam się dzisiejszy film spodoba. No dobra, mamy już będziemy przechodzić. Tepniemy się najpierw pod piętnastkę. Tak się składa, że tutaj jest jakiś Alwmi 2, to jakieś dziewczyny są, w ogóle ze sobą rozmawiają, to jest zablokowane. Zapukam do drzwi może. Tutaj w ogóle jest bardzo fajny ten domek, mi się on podoba. Wstawiamy bombę, uwaga. I co? I co? Się zorientują, czy nie? Myślę, że... O, jakaś zeszła. Zeszła i weszła na górę, się wystraszyła bomby XD. Dobra, następna. Uwaga, coś się stanie, czy nie? Ja jestem po prostu krzaczkiem, no chyba to jest zwyczajne. Jakaś dziewczyna wyszła z domu. Nie wie, co się dzieje. Myśli, że po prostu to jest zwykły krzak z Brookhaven od twórców. Ostatnia bomba. W sensie, albo nie ostatnia, może jeszcze jakąś dam. Ale patrzcie. Ona chyba uciekła. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra. No, oczywiście ona usunęła domek. Dlatego, że chyba się wystraszyła bomb. Albo po prostu wyszła z gry. Więc zaraz idziemy do innego domku. Tym razem idziemy do tego, tylko do tego to nie wiem, jak się włamać, bo tutaj tam jest taka dziewczyna, o. Zobaczcie, o. Nie wiem, czy ona mnie widziała, czy nie. Tutaj, o. Dobra, myślę, że mnie nie widziała, nie poruszajmy tego tematu. Dobra. Idziemy sobie tutaj. Ona chyba tak już stoi z 2 minuty i do tej pory się nie ruszyła. Więc myślę, że jak najbardziej mogę sobie po prostu wejść do domu, tyle że on jest zamknięty, więc bomba. Halo, obudzisz się? Obudzisz się? Halo? Nie, dobra. Ona chyba zapomniała wyłączyć Robloxa, mi się wydaje. Dobra, jesteśmy ponownie pod tym domkiem i znowu będziemy stawiali bomby. Może w końcu się uda przechytrzyć te osoby, które tam są. Dobra, uwaga. Będzie? Zbanujesz mnie? Zbanujesz czy nie? Nie banuj, please. Się muszę ruszyć tak leciutko. Bomba następna. O nie, teraz widać moją rękę tutaj taką zbagowaną. Nie chcę piggy bag tego żądania. Mam nadzieję, że mnie nie zbanuje chociaż, bo nie wiem, czy to jest właścicielka. Aha. Bo chwila mówiąc, że mnie nie zbanuje, to czasem ona banująca mnie. Ale dobra, idziemy sobie teraz do następnego domu. Jakiś w ogóle typek do mnie siadł, ale halo, zejdź stąd. Ja chcę z tobą jechać, gościu. <laughs> Dobra. Idziemy do tego domku. Tutaj w ogóle ktoś jest chyba? Chyba nikogo nie ma. Dobra, jestem w domku. To jest chyba idealne miejsce na krzak. Muszę sobie śpiwór włączyć, bo śpiworem tutaj wszedłem. I tutaj idę sobie do windy, idę na samą górę obrabować safe. Tyle, że ja nie wiem, gdzie on jest w tym domku, bo w tym domku chyba nawet go nie ma. Też nie wiem. Dobra, idę pod ten domek, który jest zbanowany i tam jest taki fajny domek, więc do niego pójdę. Dobra, jestem już. I teraz ja się mega zastanawiam, czy dam radę go obrabować. Tutaj nikogo nie ma.
Nie ma, nikogo nie ma. Dobra, idę sobie teraz tutaj. Boże, to nie ten pokój był. To był ten pokój, o, tutaj. I teraz trzeba sobie pójść tutaj i obrabować safe. Biorę sobie bombę, stawiam, czekajcie, o, pyk i boom. Z pieniądze. Ochrona mnie wykryła, ale o tym wiem. Dobra, mam darmowe pieniądze przynajmniej. Super. Teraz idziemy do jeszcze jednego domu. To jest taki fajny biały domek. To są jakieś dwie dziewczyny, ale chyba to nie są właścicielki domu. Nie, to nie jest właścicielką. Ta też nie jest właścicielką. Dobra, czyli można sobie po prostu wejść. To jest otwarte, tylko kurde, ja nie wiem, gdzie w tym domu jest safe, więc tego raczej nie będę rabował. To była jakaś dziewczyna mnie wzięła, ale ja się nie dam nabrać, ja nie jestem głupi. Ja jadę na sam dół. O, ktoś wyszedł. Nie ma mnie. Ale jestem teraz po prostu zajarany. Nie wiem, czy ktoś mnie widział, czy nie, ale dobra. Nieważne. Ja sobie stąd uciekam, idę sobie do tego domu. Może tutaj ktoś po prostu będzie normalnym człowiekiem i mnie wpuści. No, kto by nie chciał mieć superowego krzaczka w domu, nie? <laughs> Dobra. Musimy sobie postawić super leżak. Ja mam doświadczenie do Brookhaven. O, super. Się dostałem i teraz muszę znaleźć safe. On jest tutaj na górze. O. Biorę sobie bombę. Stawiam. Nie, a nie, nie ma, bo ten mi podziałało. Podziałał mi ładunek wybuchowy. Dobra, trzeba jeszcze raz bombę wziąć, tylko nie wiem, czy ja ją mam, czy nie. Mam bombę, mam bombę, super. Teraz ją muszę postawić, zrobić pyk. Pięknie obrabowane, następny domek. No i dobra, widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się spodobało, to koniecznie zostawcie sobie lajka. No i to było na tyle, ja się z wami żegnam, cześć.